Witajcie kochani, dzisiaj jesteśmy na naszej realizacji w Krakowie, w dzielnicy Przegorzały, która jest dosyć wymagającą dzielnicą, jeżeli chodzi o miejscowy plan zagospodarowania, także tutaj musieliśmy się troszkę postarać, żeby to wszystko wyglądało z zewnątrz tak, jak powinno wyglądać, żeby dostać pozwolenie na budowę. Działka jest dosyć trudna, mamy tu bardzo mało miejsca, ale dajemy radę. Chłopaki tam już działają, także za chwilkę Wam pokażę, jak wygląda to wszystko w środku i na zewnątrz. Kochani, tak jak mówiłam wcześniej, działka jest bardzo trudna, bardzo wąska, jest bardzo mało miejsca. Domek jest też mały, tu jest w okolicach 38 m2 powierzchni zabudowy. Elewacji jeszcze nie ma. Tu będzie wyjście na taras, okno i balkon francuski u góry. I tutaj klasyczne okno z salonu. Przechodzimy sobie tutaj do strefy wejściowej z takim wysuniętym gankiem z bryły budynku. I krycie mamy blachą, taką blachą dachówką typową, zgodnie z warunkami planu miejscowego. Wewnątrz budynek składa się z przedsionka, otwartej przestrzeni, na którą składa się salon. Tu jest właśnie to wyjściowe okno balkonowe na taras. Tu jeszcze będzie kolejne okno i przestrzeń aneksu kuchennego. Tu jeszcze się zmieszczą wąskie schody na górę, gdzie mamy dwa pomieszczenia sypialniane, WC i łazienka. Zapraszamy, kochani, do nas po więcej informacji.